Proszę Państwa, co tam się dzieje? Wojna na słowa między Krzysztofem Stanowskim a Zbigniewem Bońkiem. Praktycznie ciąg dalszy meczu Lechia kontra Legia. Kontrowersji wokół sędziego Stefańskiego. No właśnie dzisiaj przedstawię prawdziwą potyczkę słowną między tutaj właścicielem Weszło, czy redaktorem naczelnym Krzysztofem Stanowskim, a Zbigniewem Bońkiem. Oczywiście cała praktycznie tutaj kłótnia, afera miała miejsce na Twitterze, ale o tym w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. No właśnie, Krzysztof Stanowski tutaj wypowiedział się na temat sędziego Stefańskiego, który sędziował mecz Lechia kontra Legia. No i na tweet praktycznie Krzysztofa Stanowskiego odpowiedział bardzo szybko Zbigniew Boniek. Wynikła praktycznie z tego cała dyskusja, można powiedzieć afera, wojna taka słowna, tak? Oczywiście w duchu fair play. Natomiast zaraz wam tutaj ją zacytuję, zaraz ją po prostu przedstawię. O, właśnie to jest ten tweet Krzysztofa Stanowskiego. Z całej sprawy ze Stefaniakiem dla mnie kompromitacją PZPN jest to, że inni sędziowie z Warszawy nie mogą sędziować Legii, a sędziowie z Krakowa Wiśle Krakowi. A taki Stefański wpisał sobie z dupy Bydgoszcz i wszyscy udawali, że jest z Bydgoszczy. Nie fair wobec innych arbitrów. No i on na to odpowiedział Zbigniew Boniek. Tam jest cały ciąg dalszej po prostu tej rozmowy. Ja ją zaraz przedstawię, zaraz wytłumaczę, o co chodzi. Natomiast dla tych osób, które mogą nie orientować się i tak dalej, no tak, przyjęło się, że nie powinien tak naprawdę sędzia tak naprawdę sędziować mecze, które są związane jakby z jego miastem, tak? Jeżeli na przykład ktoś jest z Poznania, to nie powinien sędziować meczów Lecha i tak dalej. Natomiast tutaj jest sytuacja taka specyficzna, tak, <laughs> jeśli chodzi o Warszawę, bo przecież ile jest tak naprawdę tych prawdziwych, rodowitych warszawiaków z pokolenia na pokolenie. Sędzia Stefański jest z Bydgoszczy, tak, co prawda, ale na co dzień mieszka w Warszawie, tak? Więc można tu byłoby po prostu mówić tak, czy kręcić tak naprawdę nosem, czy rzeczywiście dobór tego sędziego na ten mecz akurat był dobry, tak? Pytanie takie jest, no w przypadku innych miast okej, ale Warszawa jest jakby specyficznym po prostu miastem, no bo to jest miasto praktycznie, do którego ludzie zjeżdżają z całej Polski, tak? No ale jeżeli oni zjeżdżają do Warszawy, czy oni są wtedy warszawiakami w sensie takim po prostu, że muszą kibicować Legii i tak dalej, no to jest już kwestia sporna, tak? Natomiast tak, no to właśnie do tego się odniósł tutaj Zbigniew Boniek i powiedział w ten sposób. Na moje to mogą sędziowie nawet jutro, jeżeli jesteście na to gotowi, ale jak błąd oceniacie przez pryzmat adresu zamieszkania i na czyjąś korzyść, na czyją korzyści się pomylił, to gotowi raczej nie jesteście. Tak tutaj właśnie odpowiedział. No to jest też taki zarzut tak naprawdę ze strony Zbigniewa Bońka do Krzysztofa Stanowskiego, tak, że My, jeżeli, no i do środowiska dziennikarskiego, że jeżeli będzie sędzia na przykład z Warszawy, no to zaraz będziemy mówić, że on gwizda korzystnie jakby dla Legii, tak? No a to nie jest powiedziane, tak? To nie jest powiedziane po prostu w ten sposób. Zresztą o tym powiedział Krzysztof Stanowski, tak? Że dla niego to jest po prostu to jest po prostu kompromitacja, tak? Jeśli chodzi o PZPN-u właśnie w tej kwestii. No i dalej mówi Krzysztof Stanowski. Dla mnie też mogą i o tym napisałem, tylko dlaczego Stefański był poza systemem? Raczkowski, Kwiatkowski, lepsi sędziowie nie mogą prowadzić meczów Legii, a on może, mimo że mieszka w Warszawie, tylko udaje bydgoszczanina. Fikcja totalna. No właśnie, bo to jest to. Jest z Bydgoszczy, tak, ale na co dzień mieszka w Warszawie. No przecież wielu tak naprawdę osób w wieku 18 lat przyjeżdżają na studia, czy 19 lat, w wieku 20 lat przyjeżdżają i tam po prostu żyją i funkcjonują. No więc to też jest takie pytanie, tak, czy się czuje bardziej po prostu związany ze swoim miastem, czy się czuje związany z tym tam, gdzie pracuje i mieszka. No wiele ludzi zakłada rodziny, już tam mieszka praktycznie już, tak, całe życie mają skoncentrowane wokół Warszawy. I to jest takie tak naprawdę pytanie. Wiadomo, że to jakby te starsze roczniki, tak, być może te roczniki właśnie Zbigniewa Bońka, no to są sentymentalnie związani, że pochodzi właśnie z Bydgoszczy i tak dalej, że mieszka na Kwiatowej bodajże i tak dalej, tak, więc są po prostu w ten sposób sentymentalnie związani, a natomiast te młodsze roczniki już jakby do tego nie przykładają takiej uwagi, tak, czy mieszkamy dzisiaj w Warszawie, w Poznaniu, czy w Londynie. Wiemy, że po prostu przecież te praktycznie pokolenia młode migrują, jeżdżą za pracą i tak dalej. No i teraz tak, Zbigniew Boniek na to odpowiedział: e tam Stano, za inteligentny jesteś, by takie rzeczy mówić. DS sędziował, czyli sędzia tutaj Stefański, tak, sędziował Legię w tym sezonie 4 razy, Legia Lech 1-0, Pogoń Legia 2-1, Legia Śląsk 1-0, Lech Legia 1-3. Po błędzie łatwo się wszystkiego oczepiać, w poprzednich meczach nikomu nie przeszkadzał. No właśnie, bo tutaj tak naprawdę to też trzeba odczarować, tak? No nie możemy cały czas mówić, że wszystkiemu winny jest praktycznie sędzia Stefański. Nawet jeżeli popełnił błędy, to okej, ale należy po prostu go oceniać przez pryzmat jego pracy. Tylko z drugiej strony tak, no Zbigniew Boniek tutaj przedstawia praktycznie mecze, to znaczy zaraz tak będziemy analizować Legia Lech 1-0, kurczę, a nie, a może Legia mogłaby tam 2-0 wygrać, albo 3-0, tak? Pogoń Legia 2-1, a może po prostu ta tutaj bramka dla Pogoni była niesłusznie uznana i tak dalej. No to już wchodzimy tak naprawdę bezsensowne analizy, tak? No nie ma sensu przedstawiać jakby na Twitterze, od tego jest całe kolegium sędziowskie, tak? Wydział Dyscypliny, żeby to ocenić, są prowadzone analizy. Natomiast tutaj jakby co, wyniki miałyby przedstawić, to znaczy, czy można było odwrócić teraz kota ogonem, czy jak sędzia Stefański będzie teraz prowadził mecz, to powinien gwizdać na korzyść drużyny przeciwnej, tak? No bo może być utożsamiany z tym, że będzie po prostu jakby gwizdał na korzyść Legii. No to jest bezsensowne. W ogóle dla mnie to jest bezsensowne, znaczy oczywiście tutaj jest pewna hipoteza, ja nie zakładam i absolutnie chciałbym w to wierzyć, tak, że Stefański ma jakiekolwiek tutaj jakby słabość do Legii Warszawa, bo to jest w ogóle jakiś poziom absurdalny, tak?
Ja jak byłem na studiach prawniczych, to już praktycznie na pierwszym roku uczono, że gdybyśmy po prostu w przyszłości, no wiadomo, że nie wszyscy zostaną później sędziami, tak, ale gdybyś prawniczymi, no to nie można tak naprawdę utożsamiać się, tak, nie można tutaj jakby dawać wyroku, bo na przykład ktoś pochodzi z jakiejś miejscowości, w której my się urodziliśmy, albo się wychował i tak dalej, albo nie wiem, ma taką samą pasję jak my, no to musi być werdykt tak naprawdę obiektywny. No jeżeli ktoś jest sędzią piłkarskim, mam nadzieję, że jest po prostu obiektywny w tym, no to w ogóle my wchodzimy w jakieś kuriozalne sprawy, tak, no że załóżmy tak, no nie wiem, sędzia prowadzi rozprawę prawniczy, tak, sędzia prawniczy prowadzi rozprawę faceta, który jedzie pod wpływem alkoholu, no i ma na przykład, ten facet jechał na kolarzówce i ma słabość, bo on też w młodości jeździł na kolarzówce, to go korzystnie wskaże. No to jest jakiś absurd, tak? Czy mieszka w Bydgoszczy, w Warszawie, czy jest po prostu z po prostu innego miasta, no absolutnie, to są rzeczy, które po prostu już na samym początku powinny być weryfikowane, tak? Że ci ludzie, którzy są jakimiś zapalonymi po prostu kibicami danego klubu, mogą być nawet zapalonymi kibicami, tak? Ale żeby to nie przekładali na wynik jakby piłkarski czy też sportowy, no bo to jest absolutnie tragedia, tak? Natomiast zawsze pojawiają się takie kontrowersje, jeżeli, no bo niektórzy mówią nawet, że wynik meczu został wypaczony przez sędziego Stefańskiego. No nie, no to są zbyt ostre słowa, ja bym się z tym nie zgodził, tak? Potem się pojawiła też taka teoria czy zarzut, że sędzia Stefański ma syna, który uczy się, znaczy gra w piłkę w Akademii Legii Warszawa. A potem się okazało, że on w ogóle syna nie ma, tylko ma córkę, tak? No ale <laughs> to jest po prostu daleko idące już to, że nawet gdyby miał syna, który gra w Legii, to znaczy, że co, no jakby miał syna, to jego syn nie mógłby mieć nic wspólnego tak naprawdę z piłką nożną, to trzeba to wszystko odróżniać, oddzielać, tak? No ja nie wiem, to jest, dla mnie to są po prostu w ogóle, my schodzimy na jakiś poziom absurdu, tak? Można mieć swoje sympatie i tak dalej, ale bez przesady, no bo schodzimy na poziom absurdu, tak? Każdy z nas na pewno jakieś ma sympatie tutaj piłkarskie, czy sympatię do piłkarzy, no ale sędzia na 90 minut on się wchodzi tak naprawdę w rolę sędziego i wtedy powinien zapomnieć o swojej sympatii do jednego czy do drugiego klubu i sędziować racjonalnie, tak? I teraz tak Krzysztof Stanowski mówi w ten sposób. No właśnie, 4 razy, a ile razy sędziował Raczkowski i dlaczego? 0. No i to jest duży zarzut, tak? A ile razy sędziował Raczkowski, dlaczego 0? No ale tutaj mówię, tu ja nie wiem troszeczkę, dlaczego Zbigniew Boniek jakby wychodzi w obronie sędziów. Znaczy wiadomo, że Zbigniew Boniek jest prezesem PZPN-u, mówił to też na Prawdzie Futbolu, że jakby sędziowie podlegają pod Zbigniewa Bońka, całe kolegium to sędziowskie i tak dalej. Natomiast no tu już wchodzimy w szczegóły, tak? Jaki jest klucz wybierania i tak dalej. Dlaczego sędzia na przykład Raczkowski, tak tutaj mówi Stanowski, nie został ani razu, nie sędziował tego spotkania. To już są takie jakby specjalistyczne, tak? Wnikliwe analizy.
Natomiast mimo wszystko ja uważam, że powinien być zachowany ta reguła, tak, że sędzia z danego miasta nie powinien gwizdać meczu dla prowadzić danego spotkania. Bo my możemy być obiektywni i tak dalej, ale jednak piłka nożna to co jest? To są emocje, tak? To są, były, są i zawsze będą emocje, więc nie powinien tak naprawdę sędzia z danego miasta gwizdać. I też, jak jest tutaj, mamy jakby komisję całą sędziowską, czy po prostu wydział cały dyscyplinarny, powinno to się sprawdzać. Tam wiadomo, że ktoś się urodził w Bydgoszczy, a może na co dzień mieszkać w Warszawie, a jak gdyby na przykład ten sędzia mieszkał w Poznaniu, to, no, to wtedy nie powinien prowadzić jakby te mecze związane właśnie z tym miastem, tak? Że tutaj w przypadku Warszawy to jest specyficzna sytuacja, tak? No bo dużo pewnie tam sędziów mieszka czy w Warszawie, może pochodzić z innych miast, więc jak to rozpatrywać, to już jest, nie wiem, tak? To już jest inna sprawa. No bo się okazało później, że na przykład połowa sędziów nie mogłaby prowadzić spotkania z Legią Warszawa, bo na przykład połowa sędziów mieszka w Warszawie, tak? No nie wiem, jaka jest tam dokładnie struktura, jeśli chodzi o adresy zamieszkania. <laughs> Myślę, że rozpocząć weryfikacja po adresach zamieszkania. Skąd jesteście, a gdzie mieszkacie? Adres? O, nie, no to jesteście na Grochowie, to kibicujecie po prostu tam Legii, nie? O, nie, jesteście po prostu na innej dzielnicy, to innej po prostu po Polonii. No absurdalne tak naprawdę, tak, tezy. Kiedyś słyszałem taką historię, że w Krakowie podobno kibice w 90 latach, czy jakiś tam chłopak mu opowiadał, że żeby spokojnie wrócić gdzieś wieczorem z treningu judo czy coś, to musiał na jednym osiedlu dwa szaliki zakładać, żeby spokojnie przejść, tak, bo na tym osiedle było podzielone, jedni po prostu kibicowali Cracovii, drudzy kibicowali Wiśle i żeby mieć spokój wracając z treningu, żeby nikt mu nie wklepał, tak, chociaż uprawiał tam judo, tak, czy jakiś sport sztuki walki, no to musiał dwa szaliki zakładać, no to jest troszeczkę absurdalna sytuacja. No właśnie, i Zbigniew Boniek mówi, dlaczego? Bo w rankingu weszło są na pierwszym i drugim miejscu, chcesz ich przesunąć niżej? O kurczę, no to też już tutaj zarzut. No nie, znaczy tak, zawsze to jest tak, że jakby po prostu ludzie, czy politycy, czy działacze sportowi walczą z tutaj dziennikarzami. Natomiast no nie można traktować jakby dziennikarzy jako po prostu zło konieczne, ale też dziennikarze wiele osób, wiele rzeczy po prostu podsuwają pomysłów, tak, które można zastosować, które można po prostu wziąć pod uwagę. Sporo było takich na przykład pomysłów, które przedstawiał Roman Kołtoń, tak, w tej naprawdę futbolu. Mówił, pytał się w tych rozmowach w cztery oczy praktycznie z prezesem PZPN-u, które później uległy zmianie. Ja uważam na przykład, że ten przepis dotyczący obcokrajowców to jest w dużym stopniu, w 90% pewnie zasługa Romana Kołtonia, ponieważ on od lat praktycznie o tym postulował, mówił o tym od lat i jego naciski sprawiły, że później ten temat się praktycznie rozlał tak na inne media. Rozmawiał też ze Zbigniewem Bońkiem i później Zbigniew Boniek to przedstawił tak na forum, później były specjalistyczne prace i tak dalej, ostatecznie to przyjęto. Natomiast tak, Ja mówię tak, no, my musimy oceniać tak naprawdę sędziego przez pryzmat jego pracy dotychczasowej, nie przez pryzmat jednego meczu. To tak samo jak Robert Lewandowski, który nie strzelił bramki na Mistrzostwach Świata, na Mundialu w Rosji. To co można by powiedzieć, że słaby piłkarz, nie? Skoro nie strzelił ani jednego gola, a piłkarz, który tam w tamtym czasie był warty mniej więcej około 100 milionów euro. No nieprawda, tak? Trzeba patrzeć po prostu przez pryzmat jego całościowych wszystkich występów. Ja nie pokuszę się tutaj, powiem tylko tak, że te decyzje, które były z Lechią w meczu Legia-Lechia, były kontrowersyjne. Ja bym pewnie po prostu podjął inne decyzje, tam powinny być kartki nawet żółta czy czerwona, rzut karny. Natomiast tak, nawet jeżeli popełnił błąd, trzeba zachować tak, to jest prawie zasadę bona fide, a więc działania w dobrej wierze. Miejmy nadzieję, że sędzia ten działał w dobrej wierze. Na pewno trzeba patrzeć takiemu sędziemu na ręce w przypadku kolejnych meczów, jeżeli pojawią się takie błędy, czy po prostu jakieś znaki zapytania, czy rzeczy kontrowersyjne, no to wtedy już odpowiednie kroki należałoby podjąć. Natomiast trzeba zobaczyć po prostu poprzednie mecze, które prowadził, tak? No, wyniki też o niczym nie świadczą, no bo tutaj Zbigniew Boniek, mecz Pogoń Legia 2-1, to dobrze, Legia Śląsk 1-0. Czyli nie ma na przykład, jakby było, nie wiem, jakby było mecz Legia Śląsk, byłoby 7-0, to już to by było znak zapytania, bo kurczę, dlaczego taka duża przewaga bramkowa, tak? Czyli jak takie wyniki 1-0, 2-1, 0-1, 1-3, to jest okej. Tak, no to nie jest po prostu wytłumaczenie, to w ten sposób po prostu nie można patrzeć, tak? Bo my musimy patrzeć przez pryzmat praktycznie całego meczu. Ja nie wiem, czy są prowadzone, ale prawdopodobnie są takie prowadzone. Powinna być po prostu przedstawiona statystyka sędziego w czasie meczu z dokonania tak naprawdę interwencji. Skoro na przykład firmy są w stanie policzyć, ile czasu w czasie meczu jakaś reklama jest wyświetlana na telewizorze, tak, są w stanie to przeliczyć, to powinna być przeprowadzona na przykład analiza. Sędzia w ciągu meczu, w ciągu 90 minut dokonał na przykład 320, tam może nie 320, bez przesady, tak, ale załóżmy tam 100 na przykład interwencji, tak, czy gwizdnięć, czy 50 gwizdnięć, tak, z czego na przykład 40 było słusznych, 5 było niesłusznych i prowadzi statystykę. Prowadzi statystykę, że na przykład sędzia na wszystkie decyzje, które podjął w meczu, 90 na przykład procent było skutecznych. I na tej podstawie po prostu oceniać sędziego, tak, bo my będziemy oceniać przez pryzmat jednego, chociaż trzeba pamiętać, że jeden czy dwa błędy mogą zupełnie zmienić obraz gry, tak? Bo drużyna może być remis 0-0 i na przykład będzie kontrowersyjna rzecz, karny, który nie powinien być i zostanie gwizdnięty, ale no według mnie no, to zawsze może wystąpić, tak? To też jest jakby kwestia jest naboru tych kandydatów, wyboru, tak? No, <laughs> wszyscy o tym mówią, to nie jest jakaś tajemnica, że nie ma sędziów w Polsce, brakuje, tak? Że jest, żeby przejść po prostu to sito, to muszą być ludzie wysportowani, którzy muszą się znać te przepisy i tak dalej. No to jest bardzo ciężko, tak? Zresztą sam sędzia Marciniak, on Został sędzią przypadkowo. On mówił tak, że grał w jakiejś tam lidze okręgowej, się wściekł na decyzję sędziego, oczywiście przeklinał go i ten sędzia powiedział, no jak jesteś taki mądry, to sobie pójdź sam na kurs sędziowski. Od tego się zaczęło, rzeczywiście poszedł i zobaczył, że to nie jest taki łatwy kawałek chleba, tak? Natomiast no, my w dzisiejszych czasach tak naprawdę idziemy w stronę coraz większej profesjonalizacji piłki nożnej, VAR i tak dalej, wszelkie błędy. No i największy jakby tutaj znak zapytania, czy największy mankament mogą stanowić sędziowie. Mogą stanowić sędziowie, no bo oni rzeczywiście mogą dzisiaj wypaczyć wynik tak naprawdę meczu. Chociaż ja muszę powiedzieć, i tutaj to też po prostu warto o tym powiedzieć, że Zbigniew Boniek wykonał kawał ciężkiej roboty, dobrej roboty, jeśli chodzi o PZPN, no bo on ponosi po prostu odpowiedzialność na końcu, no bo jest ta hierarchia, ta drabinka, o której sam mówił w Prawdzie Futbolu, no ale zresztą można zobaczyć sobie na strukturę PZPN-u, że sędziowie jemu bezpośrednio podlegają, no to tak jak w wojsku, generał ponosi po prostu, spija śmietankę za to, co zrobili żołnierze, tak samo Zbigniew Boniek. Na pewno poziom sędziowania w ostatnich latach się poprawił. Wyeliminowano tak zwane czarne owce, chociażby przykład tam sędziego, który prowadził mecz, już nie chcę tam podawać personali i tak dalej, prowadził mecz Ekstraklasy, a później zrobiono mu zdjęcie, przyłapano mu, chyba nawet to było na Weszło, który obstawiał mecz u Bookmera. No to jest po prostu kompletna paranoja, porażka. Nawet jeżeli po prostu już to robił, załóżmy, że był uzależniony, tak, od tego hazardu, przecież mógł to robić, obstawiać te mecze chociaż przez internet, a nie dać się jeszcze fizycznie złapać w punkcie, nie? No to już po prostu jest kompletna tragedia, kompletny dramat, a wiadomo, że sędziowie mają zakaz tak naprawdę obstawiania meczów. To jest po prostu dramat, ale nawet jeżeli to wykonywał to przestępstwo, to robił to nieudolnie, tak jak Gang Olsena, tak? Robił to nieudolnie, bo jeszcze dał się po prostu sfotografować, założy się, że w każdym takim zakładzie bukmacherskim są pewnie kamery i nawet gdyby tam ktoś mu nie zrobił z telefonu, to pewnie zrobiono by mu z kamery, tak? Zapis, że był w takim tam, <laughs> także nie wiem, Gang Olsena, bo po prostu chciał po prostu zrezygnować z pracy, ale nie chciał pójść do szefa powiedzieć, że rezygnuje z sędziowania, bo po prostu dał się w taki sposób, no ale to jest inna sprawa. Także no widzimy tutaj aferę, prawdziwa wymiana zdań. Jestem też ciekaw waszej opinii, co na ten temat sądzicie. Czy według was ma to znaczenie, czy też nie. Ta rejonizacja, można powiedzieć, swego rodzaju, tak? Że sędzia z Warszawy nie powinien prowadzić drużyny Legii z Warszawy. Może tak, może gdyby nawet ten przepis taki był, że nie powinien prowadzić z Warszawy, okej, ale na przykład w meczach kluczowych, w meczach decydujących o mistrzostwie, o pucharu powinien być zakaz. Może w meczach gdzieś na początku na przykład Ekstraklasy, jak rusza liga, na początku ligi, na pierwsze kolejki to może sędziować. Natomiast tam, gdzie się pojawiają kontrowersje, tak, czy punkty, ewentualny spadek, awans, czy mistrzostwo, no to już powinien być inny sędzia, tak?
Powinien być inny sędzia, skoro praktycznie wprowadzamy dzisiaj VAR, wszędzie wszystkie ligi praktycznie wprowadzają i Liga Mistrzów i tak dalej. Dążymy do profesjonalizacji, chcemy wyeliminować te wszelkie błędy, to też należałoby wyeliminować ten błąd związany z czynnikiem ludzkim po stronie jakby pewnego, może nie fanatyzmu, ale pewnej stronniczości, tak? Czy tego, że serce bije dla jakiegoś klubu, tak? Akurat powiem, że w Polsce, może tak sędziowie za granicą, ale w Polsce na pewno sędziowie czują pewną sympatię, tak? Bo my jesteśmy strasznie stereotypowym krajem, bardzo jesteśmy stereotypowym krajem. Na przykład ja tutaj nagrywam filmy, jestem dziennikarzem, pochodzę z Poznania. To nie oznacza, że ja muszę nagrywać wszystkie filmy jakby pochwalne na temat Lecha Poznań, tak? Ja jestem dziennikarzem, zajmuję się po prostu piłką nożną, natomiast w momencie, kiedykolwiek cokolwiek po prostu powiem, to zaraz też jestem utożsamiony. O nie, bo on jest z Poznania, to wiadomo, sprzyja Lechowi i tak dalej. Także to są straszne stereotypy, tak? I to pewnie też jest po prostu siedzi, jeśli chodzi właśnie o tutaj sędziów i piłkarzy. Z całej sprawy, że ze Stefańskim dla mnie kompromitacją PZPN jest to, że inni sędziowie z Warszawy nie mogą sędziować Legii, a sędziowie z Krakowa Wiśle Krakowi. A taki Stefański wpisał sobie z dupy Bydgoszcz i wszyscy udawali, że jest z Bydgoszczy. Nie fair wobec innych arbitrów. No właśnie, to też jest takie pytanie, tak? Ja myślę, że powinien wyjść tak przewodniczący, drugi tak naprawdę Zbigniew, przewodniczący całej tej komisji sędziów i przedstawić, tak, jak to wygląda w przypadku innych sędziów do opinii publicznej. Jak oni prowadzili mecze Legii, czy rzeczywiście tylko sędzia Stefański miał te mecze prowadził, czy inni sędziowie. No i jak to jest z tymi zamieszkaniem, tak? Czy ktoś rzeczywiście jest z tej Warszawy, czy mieszka w Warszawie, a jak to interpretować w kontekście na przykład, jeżeli sędzia wybudował się pod Warszawą, tak? To już nie jest teoretycznie z Warszawy, tylko na przykład, nie wiem, mieszka w Wołominie, czy mieszka po prostu w miejscowości gdzieś pod Warszawą, Wesołej, czy po prostu w innej miejscowości, w Konstancinie, tak? Może w Konstancinie nie, bo tam najbogatsi mieszkają i bogate są domy, tak to raczej wątpię, żeby sędziowie. To wszystko na dzisiaj, pozdrawiam, zostawcie suba, cześć.